Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale i ze mną, jak możecie widzieć, macha do was Rykov, także witam bardzo serdecznie.
Witam, ja jestem Rykov, jeśli mnie nie znacie, to jestem streamerem dla teamu Elder Blood i również jestem content creatorem dla owego zespołu.
Tak, link do Rykova będzie w opisie i dzisiaj będziemy kontynuować naszą serię z testu wiedzy. Dla tych, którzy jeszcze nie oglądali wcześniejszych odcinków z testu wiedzy, przypomnę zasady. Będę zadawać dwanaście pytań, po cztery łatwe, średnie i trudne. Jeden punkt za łatwe, dwa za średnie oraz trzy za pytania trudne. Łącznie suma punktów do zgarnięcia to dwadzieścia cztery. No i cóż, no jak myślisz, Rykov, ile zdobędziesz?
Hmm. Myślę, że dwadzieścia jeden, żeby Pawłowi było smutno, bo dzisiaj rozmawialiśmy o mojej dzisiejszej nagrywce. No i się tam Paweł śmiał, że się nie może doczekać, żeby zobaczyć mój brak wiedzy.
No.
No i muszę go wpro- wyprowadzić z błędu.
Jakby ktoś nie wiedział, Pawloex, poprzeczka tutaj górna, dotychczas rekordzista dwadzieścia punktów. Balder, poprzeczka dolna, osiem punktów. No też nie jest to zły wynik. Ale zobaczymy, zobaczymy ile zdobędzie Rykov dzisiaj. Mogę zdradzić, że dużo pytań o prowizję będzie. Akurat tak je ułożyłem.
Okej.
Także zobaczymy, jak myślisz, to jest twoja silna strona, słaba strona?
Prowizja? No, myślę, że raczej powinien dać radę. Jeśli nie będziemy się cofać do Gwinta sprzed Novigradu, to myślę, że raczej będzie w porządku.
To będzie jeden problem z pytaniem trudnym, no ale to zawsze jak coś dwadzieścia pięć procent jest.
<laughs> No to nic.
No dobra, no to w takim wypadku e, zaczynamy.
No tak. <clears throat>
Pierwsze pytanie na rozgrzewkę. trzy, dwa, jeden. Jakiego zestawu nie ujrzymy w potężnej beczce? A. Zestawu podstawowego, B. Krwawej klątwy, C. Ceny władzy, czy D. Nie ma takiego zestawu, którego byśmy nie ujrzeli.
Myślę, że będzie to odpowiedź D. Nie ma takiego.
Czy definitywnie?
Definitywnie.
I gratulacje, bo jest to poprawna odpowiedź. Także pierwszy punkt zdobyty. Zostało jeszcze tylko dwadzieścia. Przynajmniej. E, no dobra. W takim wypadku wysyłam pytanie drugie. Który z poniższych manewrów bojowych nigdy nie otrzymał zmiany? A. Jad bazyliszka, B. Obroża, C. Myśl techniczna, czy D. Urna cieni?
Mm, Urna ci na pewno dostała, jad bazyliszka również, myśl techniczna albo obroża. E, obroża nie dostała.
I jest to poprowadź, odpowiedź prawidłowa, także gratuluję drugiego punktu zdobytego. Jak na razie dwa na dwa. I pytanie numer trzy. Która z poniższych kart ma obecnie najmniej prowizji? A. Redańska Elita, B. Epidemia, C. Warsztat Płatnerski, czy D. Łucznik Brokwar?
Hmm. To jest dość trudne. <laughs> Jak dla mnie. A zaraz pomyślmy, redańska elita. Mm, ile ona miała prowizji? Teraz jej zmieni to chyba... Okej, dajmy redańską elitę, chyba to jest cztery prowizji. Łucznik z bloku jest pięć, epidemia to jest chyba sześć, warsztat partnerski to jest sześć, także tak.
Definitywnie?
Redańska elita.
Zaznaczę odpowiedź A i jest to poprawna odpowiedź. Lecz pozostałe karty Epidemia, Warsztat Płatnerski, Łucznik Brokwar mają właśnie po pięć prowizji, wszystkie trzy.
Mhm.
Redańska dostała e, wzmocnienie z pięć na cztery w ostatnim patchu, jeżeli mnie pamięć nie myli. I ostatnie pytanie z kategorii łatwe, także tutaj jest szansa na komplet punktów z łatwych. Pawloex, przypomnę, na piątym pytaniu się wywalił, także jeżeli teraz odpowiesz dobrze, no to jest szansa go potem przebić.
Mhm.
Ile wynosi potencjał punktowy awangardy w Rihet? Czyli maksymalnie ile można zdobyć, nie, nie liczę jakichś dodatkowych punktów z Isengrima i tak dalej, takie sama z siebie ile zrobi.
Mhm. Jasne, no to to jest y, dwa za pięć. Jeśli go rzucasz, to się wzmacnia każdą jednostkę w twojej ręce, no to odpowiedź C jedenaście punktów.
Definitywnie?
Tak, no chyba że jeszcze zaliczymy, liczymy jeszcze użycie stratagemu.
Nie, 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 oczywiście tego nie, nie, ten, nie liczymy, tak.
Nie, no to nie, no to jedenaście.
Poprawna odpowiedź, także gratuluję. Jest.
No a teraz zrobiłem widzów, bo nic użycie stratagemu nie daje awangardzie.
Tak, to prawda, ale tak też trochę nie wiedziałem, co, co mam powiedzieć, ale w każdym razie wolałem powiedzieć, że nie, tak czy siak.
Mm, tak.
Dobra. Yy, no i pytanie piąte w takim wypadku. Której z poniższych kart nie możemy uzdrowić? Oczywiście mam na myśli, że nie możemy zagrać na nią uzdrowienia i potem podobnie z cmentarza. A. Iris Upiór, B.
Mhm.
Wściekłego Ifrita, C. Olgierda Nieśmiertelnego, czy D. Artisa.
Olgierd na pewno możemy go uzdrowić, Artis też. Iri super, bo wściekły Ifrit. Ile on miał? To jest w ogóle słaba karta. Mm, To jest chyba osiem za dziesięć.
Jest.
Także jeśli ma dziesięć, także wiadomo, że to wściekły Ifrit. I to jest moja definitywna odpowiedź.
Także jak już definitywna, to się nie będę pytał. Jest to odpowiedź poprawna, także sześć na sześć. I na ten moment masz więcej punktów od Pawloexa.
Mhm. Zobaczymy, jak to dalej nam pójdzie.
Na tym etapie, tak. Także ogromne gratulacje. Pawloex, jeżeli się nie mylę, chyba gdzieś tak od siódmego już potem wszystkie. Wszystkie poprawne miał te trudne, ale chyba właśnie na piątym, szóstym się wywalił, jeżeli się nie mylę.
Mhm.
Jak, jak coś się mylę, to poprawcie mnie w komentarzach, proszę. Mm, dobra, także pytanie szóste. To mój ulubiony typ pytania. Bardzo podobne było w pierwszym, w pierwszym odcinku. Którą z poniższych kart stworzy Alzur, kiedy zagrałem Pożogę? A. Cynę, B. Olafa, C. Zoltana Topornika, czy D. Filipę Ślepą Furię? Może warto wspomnieć od razu, że wcześniej to było, której karty nie stworzy, tym razem jest, że właśnie stworzy.
Mm, Okej. Mm. Pożoga. Ile miała pożoga? Niech sobie przypomnę. Dawno widziałem tą kartę w grze.
No właśnie. To jest... To jest tutaj ten haczyk.
Mm. Filipa to jest dwanaście. Cyna też jest dwanaście. Więc albo Olaf, albo Zoltan. Olaf ostatnio dostał przecież, to się grało z Himem, nie? Był taki combo deck, także muszę dostać buffa do prowizji. Także myślę, że to będzie Zoltan Topornik.
Definitywnie?
Definitywnie.
Poprawna odpowiedź. osiem na osiem jest, no i... No idziesz jak burza.
Jest moc.
Idziesz jak burza, naprawdę jestem pod wrażeniem. Połowa pytań... Połowa pytań jest za tobą, ale teraz to jednak ta trudniejsza połowa. Tutaj jeszcze dwa pytania średnie, ale trudne, no, no będą trudne naprawdę, nie będę ukrywać, że nie.
Mm, tak. <laughs>
<clears throat> Tutaj akurat tak, jeszcze tak, taki przerywnik zrobię.
Że zaboli.
Mm, anegdotkę może powiem y, o, o, tutaj, o ostatnim odcinku, jak nagrywaliśmy z Pawloexem. Jak ktoś nie widział, to polecam zajrzeć. Właśnie jedno, jedno z trudnych pytań było takie, na które wiedział odpowiedź. To było jedno z najłatwiejszych dla niego, ponieważ to było pytanie tam, ile tam prowizji miała chyba Siana w, w P T R-ze, zanim wyszła Krowa Klątwa i akurat on w tym P T R-ze brał udział, więc dla niego to było proste.
Mhm.
O tym akurat nie miałem pojęcia, no ale gdybym to wiedział, to bym tak nie zadał, no ale cóż, czasu nie cofnę.
Ile kart może stworzyć Gerhard z Ale, kiedy poczekamy jedną turę i klikniemy rozkaz?
Jaka można z- Okej, mm, pięć.
pięć.
Pięć, definitywnie.
Poprawna odpowiedź. Także dziesięć na dziesięć jak na razie. No i widzimy spora wiedza, naprawdę, jestem pod wrażeniem.
Mm. <laughs>
No dobra, dobra. Ostatnie pytanie średnie. Zobaczymy, czy będzie komplet i za łatwe, i za średnie. Tego jeszcze nikt nie dokonał. Ile tur musimy czekać, aby Gerhard mógł stworzyć kataklizm? A sześć, B siedem, C osiem czy D dziewięć?
Mm, kataklizm. Czy pewnie chodzi o Ragnarok, to już widzę.
Tak, tak, tak.
Tak. E, To tak.
Ojeju, tak, Ragnarok, nieważne.
Mm, Przy pierwszej turze mamy pięć, przy drugiej mamy sześć, przy trzeciej mamy siedem. Także odpowiedź A sześć tur.
Muszę się spytać, czy na pewno.
Definitywnie.
Definitywnie poprawna odpowiedź.
I się udało zdobyć komplet.
Także komplet za średnie. No jeszcze nikt tego nie zrobił.
Mhm.
Naprawdę idziesz na rekord. Ale czas na najtrudniejsze pytania, które naprawdę będą trudne.
Idę na rekord.
W każdym razie, żeby pobić Pawloexa, możesz nie odpowiedzieć na jedno z trudnych pytań.
Okej, rozumiem.
Na trzy, na trzy musisz przynajmniej odpowiedzieć. No i dobra. W takim przypadku dotychczas, jeżeli się nie mylę, dwanaście punktów zdobytych. Także Balder pobity na pewno czteroma punktami. Zobaczymy, czy się może uda wyśrubować jakiś rekord, bo jak na razie to idziesz na dwadzieścia cztery. Ale czas na to pytanie, które naprawdę jest... Yy, naprawdę będzie trudne. Tutaj jedna odpowiedź mi się skasowała. Już, już jest.
<laughs>
Dobra. Ile wynosiła prowizja Leto na początku Homecomingu?
Mm, Leto z Gulety.
Tak.
Eee, On chyba odbierał wymianę dowódcy.
To robił dokładnie.
Mm, O kurczę. Czy to było dziesięć, czy to było jedenaście? Dobra, to jest dość mocne, mi się wydaje. Dajmy jedenaście.
Czy definitywnie?
Definitywnie.
I to jest poprawna odpowiedź. Dobra, tego to ja nie... Ja pff, powiem tak. Ja tego bym nie wiedział. To jest dosłownie pytanie, bo większość z tych pytań, które y, układam, rzeczywiście znam na nie odpowiedź. Ale to jest jedno z wyjątkowych pytań, na które rzeczywiście bym nie wiedział. Dosłownie dowiedziałem się przypadkiem o tym, bo wtedy jeszcze w Gwinta nie grałem. Dowiedziałem się przypadkiem.
Mm, Ja, ja to d- widziałem odpowiedź, bo gadaliśmy chyba te dwa dni temu ze znajomymi na wojsie o tej karcie.
No ja gdzieś właśnie ze dwa dni temu dosłownie dowiedziałem się, że on miał taką umiejętność, miał taką chorą prowizję.
<laughs> Jany miała siedemnaście.
Także dlatego... No, Siana miała nawet chyba siedemnaście czy osiemnaście ona miała?
siedemnaście.
siedemnaście, dobra. No w każdym razie na pewno... No, Siana to jednak jest rekordzistka, oczywiście nie wyszła taka, ale byłoby, byłoby zabawnie na pewno, gdyby taka wyszła.
Dobra, także no jest jedenaście, nie, piętnaście punktów, piętnaście punktów jest.
Mhm.
I uwaga, teraz pytanie o powiedzmy czasy dzisiejsze, że tak powiem, jeżeli chodzi o Gwinta. Ile skrawków można uzyskać z festiwalu WitcherCon? Jeżeli chodzi o to wydarzenie, które się tam pojawia u nas w, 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 tym, tym, koło tam Księgi Nagród.
Mm. Mhm.
A sześćset trzydzieści, B siedemset pięćdziesiąt, C osiemset pięćdziesiąt czy D dziewięćset trzydzieści.
Mm. O, tu mnie zagiąłeś, powiem szczerze.
Gdzieś musiałem. No tutaj szłeś.
Gdzieś musiałeś.
Zbyt dobrze szło.
Dobrze szło. Ile w WitcherConie tego było? Eee, ciężko, ciężko. Eee, ile tych fragmentów mogło być? Też nie jakoś dużo. Ale liczymy tylko jako nagrody z tego kontraktu?
Yy, tak, z tych kontraktów, które tam można wejść w wydarzenie, sprawdzić, to właśnie z tego. Tutaj łączna tutaj suma, jaka jest ze wszystkich.
Mhm. Dobra, dajmy sześćset trzydzieści, mogę się pomylić.
Spytam się, czy definitywnie.
No, pewny nie jestem, ale coś muszę wybrać.
Tak, czyli na pewno będzie to sześćset trzydzieści.
Tak.
I niestety jest to odpowiedź błędna. Poprawna to siedemset pięćdziesiąt. Także no tutaj, no, no maksa niestety nie będzie, ale wciąż jest szansa, żeby...
No cóż. Mogę się zrównać z Pawłem dalej.
Dokładnie. Dokładnie jest na to szansa. Ale nie, nawet nie tylko zrównać, już zrównać się nie możesz, ale możesz go pobić.
Mhm, mogę go przebić już tylko.
Tak, dokładnie, więc ja myślę, że to jest na pewno najciekawsza, powiedzmy, możliwość.
<laughs> Tak.
No i dobra. Także kolejne pytanie o werbunek i początki Gwinta, ale coś czuję, że jak znałeś to leto, to to możesz też znać, ale zobaczymy, tak co mówiłem z Balderem i wtedy nie wiedział, jak to mówiłem, także no. Zobaczymy. Która z poniższych kart ze Scoia'tael miała najwięcej werbunku na początku Homecomingu? A. Wielki Dąb, B. Shiru, C. Aglace, D. Gabor Zigrin.
Jakbyś miał, nie wiem, domyślam się, że możesz mieć pewne pytanie do tego.
Mhm.
Od razu mówię, że to jest, to jest pytanie trochę podchwytliwe, o tak powiem.
Trochę podchwytliwe.
No.
Mm, dobra. Wielki Dąb, Shiru, Aglais. Weźmy tak. No Aglais ma teraz dziesięć. Czy mogłem mieć więcej? Dąb jest trzynaście i mi się zdaje, że dębu nie zmieniali w ogóle, jeśli chodzi o prowizję, także ma trzynaście. A jakby było Shiru.
Tak jeszcze tylko przypomnę. Zwróć jednak uwagę na to właśnie, bo to mówiłem z tym, że jest to pytanie podchwytliwe, które miałem na początku Homecomingu, więc e, może tu być jakaś karta, nie mówię, że jest, ale może być jakaś karta, której nie było na początku.
Mhm. No tak, no.
Dlatego właśnie
Gabora nie było oczywiście na początku, on dopiero doszedł z rozszerzeniem z Wojny Krwi. Eee, myślę, że albo Dąb, albo Aglais. Dobra, co będzie? Daję na dąb.
na pewno
Na pewno. Myślę, że to nie było nic więcej niż trzynaście.
jest odpowiedź błędna, ponieważ Wielki Dąb wyszedł dopiero w Krwawej Klątwie.
A tak. <laughs> To w takim razie
Odpowiedzią poprawną, tak, odpowiedzią poprawną jest Shiru.
zapomniałem o tym kompletnie.
No dlatego właśnie na tym polegała ta podchwytliwość.
No tak. I tu były dwie karty podchwytliwe.
Tak, dokładnie.
Gabora wyczaiłem, ale już dębu nie.
Tak. No ale dobra, jest punkt na, na ten moment osiemnaście. Nie, nie osiemnaście, piętnaście, piętnaście. Także no już Pawła się nie wyrówna, ale jest szansa wyśrubować, wyśrubować bardzo dobry wynik wciąż.
Ale będę niewiele mniej.
Masz potencjał na osiemnaście punktów, także no ja mam nadzieję, bo naprawdę bardzo dobry występ dzisiaj pokazałeś, więc, więc, więc kibicuję, żebyś odpowiedział na to pytanie. No i dobra.
Zobaczymy.
Ostatnie pytanie, dwunaste.
Final bossa.
E, moje ulubione. Jaką ikonkę ma pakiet Witalność w trybie draftu? A. Koło zębate, B. Róg, C. Diament, czy D. Biceps?
O nie.
Mówiąc biceps, mam na myśli taką, te, takie, takie ramię jakby zgięte, że tak powiem.
No tak, tak. Z tych bracketów. Raz to tak. Na pewno jest to diament. Na pewno jest to diament. Koło zębate też to nie. Eee, róg również nie. Bo to jest chyba od przyzywania kart. Także chyba wychodzi...
Witalność, koło zębate róg, diament. Albo i diament. Około zębate to są rozkazy, z tego co pamiętam. Róg to jest jak przywołujesz kartę, więc diament albo biceps. Eee... Diament albo biceps.
No muszę powiedzieć, że y, co na pewno y, po prostu jestem zmuszony pochwalić, y, tutaj to twoja dedukcja, bo naprawdę działa bardzo dobrze, powiem szczerze.
Mhm.
Także tutaj to akurat jestem tutaj naprawdę zadziwiony, że aż tak dobrze to działa.
Tak, i teraz pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, najgorzej. Mm. <laughs> Trudne pytanie, teraz będę jak Paweł przy ostatnim pytaniu. pięć minut się zastanawiał.
No dobra, to już ostatnie pytanie, to wiesz, no to już możesz.
No tak, to już spokojnie, już się mogę namyśleć, przeciągnąć do dziesięciu minut, żeby reklamy były.
To, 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 to. Właśnie, dokładnie, to przerwa na reklamy.
Tak.
Puszczamy reklamę teraz.
<laughs>
Nawet się tak śmiałem, że zrobię po jakimś szóstym pytaniu czy coś taką przerwę na reklamy i akurat wtedy wrzucę ten, wrzucę, żeby była.
No mi się zdaje, że dajmy biceps jako witalność.
Definitywnie, ostatecznie.
Definitywnie, ostatecznie. Co będzie?
Będzie poprawna odpowiedź. Także osiemnaście punktów jest.
Właśnie no.
Paweł niepobity, ale jest i tak fenomenalny.
Niestety. W, dru- w drugim sezonie wygrane jest moje.
Tak, ja mam nadzieję, bo naprawdę tutaj e, Rykov, pawloex pokazali naprawdę sporą wiedzę i jestem pod wrażeniem występu ich obu, także powiedz może swoje wrażenia.
Moje wrażenie. Oprócz tego, że totalnie spepegowałem pytanie jedenaste na więcej werbunku. Nie skomentuję tego. To... Hmm. Jeśli chodzi o same pytanie, tak? No skrawki były dość takie, o kurczę, ktoś o to będzie pytał.
Mhm.
<laughs> Kogoś się interesowało?
Nie, no na przykład ja, ja pierwsze takie pytanie chyba trudne, jakie zadałem Balderowi, to było, czy tam pierwsze, czy drugie to było, ile, ile obecnie jest kart w Królestwach Północy na przykład. <laughs> Także no, trudne są zawsze takie, żeby nikt się tego nie spodziewał.
Hmm. Hmm, tak. Ten efekt wow. No, na pewno mnie cieszyło, że było dużo pytań o Gerharta, którego udało mi się przerobić bardzo dobrze. We własnym zakresie studium, jakie karty za ile prowizji daje.
I co w ogóle chcę powiedzieć? Świetnie się bawiłem. Dziękuję za zaproszenie.
Ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
No i myślę, że nikt mi nie dorówna z przyszłych graczy.
Tak? No tutaj jeszcze dwóch, dwóch twoich kolegów z drużyny będzie. Ja nie będę zdradzał kto.
Mm, Zgaduję ich niki. Jeden zaczyna się na D i drugi też na D.
No cóż, nie będę ich zdradzał, ale na pewno, na pewno no, powiem ci, Rykov, że naprawdę ty, ty masz coś do tych teleturniejów, wiesz? Masz jakąś taką smykałkę, że tak powiem.
Ja mam coś tej dedukcji, nie? <laughs>
Dokładnie, no. Także no ja tak jeszcze raz jak mówiłem, dziękuję za przyjęcie zaproszenia. No i cóż, zobaczymy. osiemnaście punktów jest.
Cała przyjemność po mojej stronie.
osiemnaście punktów, także drugie miejsce na ten moment. Zobaczymy, czy drugie miejsce się utrzyma, czy może jednak ktoś Rykova wyprzedzi. A i wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Przypominam, że jest również możliwość wystąpienia w takim, jeżeli ktoś będzie chciał. Jest opcja wspierania arcymistrz magii, wtedy można w gwintowym teście wiedzy wystąpić, także jak ktoś chce, no to serdecznie zapraszam. A ja jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobało. Do widzenia, no i cześć.
Hej, trzymajcie się.